Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z Cęciakiem, przywitaj się.
Siema, gram z tym nubem.
No i dzisiaj będziemy sprawdzać nowości, widzimy się w gierce. Lecimy. Dawaj, Szymon, to się już kameruje.
Tam i mamy cały czas lotnię.
Aha, teraz to mówisz.
<laughs> To nasza pierwsza gra, widzowie.
<laughs> No.
Pierwsza. Kochamy Fortnite. Kochamy Fortnite. Kochamy Fortnite.
A tu lecimy, bo Sędziak zobaczył na Twitterze, że tutaj często się respi.
Nie. Nie, to nie na Twitterze.
Ja lecę na latarnię.
Widzowie, zostawcie komentarz oraz lajka.
Haha.
Kto nie zostawił lajka, ten jest mięso fajka.
Czajcie widzowie, że ja pierwszy raz jestem na tej latarni, w tym rozdziale?
Ej, serio, ale ona jest taka jak stara.
Nie, nie zrobisz mi tego.
Ej, idź tam do góry, nie masz psychy. No nie masz psychy, to proszę. Ej, zróbmy taką śmieszną kompilację, że ty tam akurat wchodzisz do góry, a ja wcale nie specjalnie cię zrzucam z tej góry. Czy próbuję pomóc ci zejść, o tak.
Tam nic nie by...
<laughs> No nie, oszustwo. Ej, no je! Spider-Man! Spider-Man, odejdź! Patrz, Spider-Man mi ucieknie.
Nara.
To fajny Spider-Man, a mi powinien pomóc. Oni go zabiją.
Lecę pomagać ludziom w wyczyszczeniu się nawzajem.
Weź im to mi dajcie. Może to jest jakiś taniec specjalny, dajcie chwilę. Nie, to będę teraz trzymał.
A tornado jeszcze się może zrespić w ogóle?
Dajcie mi tornado. Dajcie mi tornado.
Ono jest chyba rzadkie, nie?
Nie wiem. Idę na daily. Ja idę na daily gówno. O! Patrz! Jest burza! Spotkałem burzę. Prawdziwą burzę.
Też to widzę.
Nie, bo...
Ono się na Daily Bugle chyba respi zawsze.
No a to chyba... A mi się wydaje, że tutaj też się respi to tornado, tylko trzeba trochę więcej poczekać niż na tą burzę. A ja idę zaś się po, wiesz, po rękawicki pana Spidermana.
Weźmiesz mi też?
No jak ci mam wziąć?
Swoimi cały czas niczym harpunem ciągnąć moje?
<laughs> A jakim harpunem? Skąd ja mam wziąć?
No, rękawicami przecież możesz ciągnąć itemy?
A co jeśli mi się nie chce?
No to cię nie lubię wtedy.
A to jest bardzo długie do zrobienia.
No ale ja już do ciebie idę.
Oszczędź mnie. To po co mam ci brać?
No, żebym szybciej zdobył.
A po co masz szybciej zrobić?
Żebyśmy mogli szybciej szukać tornada.
A po co ma nam szybciej tornado?
Bo o to chodzi w tym odcinku, że testujemy nowości.
A po co mamy te straszności?
Żeby wiedzieć, co jest w tej grze.
Ale my wiemy, co jest w tej grze. Po co mamy wiedzieć, co jest w tej grze?
Bo lubimy tą grę.
A po co lubimy tę grę?
Bo jest bardzo fajną grą.
A dlaczego lubimy tę grę?
Bo jest super grą.
A dlaczego jest super grą?
Bo ją lubimy.
A dlaczego ją lubimy?
<laughs> Bo jest super grą.
A dlaczego jest super grą?
Bo lubimy gry takiego typu.
A dlaczego lubimy gry takiego typu?
Patrzcie widzowie na to. Bo to są kurczaki, na których można latać.
A dlaczego to są kurczaki, na których można latać?
Bo ja je dodałem.
A dlaczego je dodałeś?
Bo są kozackie, zobacz.
A dlaczego są kozackie?
Ziu. Bo można na nich latać.
A ja wiesz o tym, że ja coś odkryłem w ogóle? Baga teraz tego? Patrz, chodź, chodź tutaj.
Patrz, gdzie ja poleciałem na kurze, jak się od trampoliny tej odbiłem.
Patrz. No wow, wiem. I ona leci tak z 400 metrów, weź ją odpuść. To ci coś pokażę. Chodź do mnie, to ja ci coś pokażę. A patrz, jak zbudujesz takie coś, tak, ale nie kolapsuj, proszę. To będzie na odcinek, to będzie coś fajnego. Patrz. Jak ja zrobię te...
Widzowie, znalazłem pierwszą nową rzecz.
Co? Co znalazłeś?
Rakietnicę.
Ale to jest jedyna nowa rzecz.
Nie! Ja puściłem ją! O, żyje. Ona tam lata.
Ej, dobra, patrz, patrz, ty będziesz musiał zedytować, jak ja tam będę Spider-Manem, okej?
Spadła.
Ale jak powiem...
Okej.
Raz, dwa, trzy. Uwaga, teraz! No aha, to nie działa, ale w laboratorium, bo on działa tak, a po prostu źle to zrobiliśmy, że jak się zedytuje, ale nie, bo ja muszę zedytować tak, jak się zedytuje i jest się na Spider-Manie, to wtedy ten spada się ze Spider-Mana. Znaczy nie spada się ze Spider-Mana, powietrze ma Spider-Mana.
Powietrze Spidermana. To co Spiderman się własnego powietrza już nawet dorobił?
<laughs> <coughs> Nie.
Ej, pomóż mi znaleźć Spidermana.
Nie.
O nie!
Wiem.
Pamiętam, jak ta jakby wyrzutnia flar się tak zepsuła. A wiesz czemu?
Dlaczego?
Bo teraz przecież jak ją strzelisz do góry, ona spadnie i dostajesz jeszcze ogień, co nie?
Aha.
I możesz taki ogień na mordę dostać.
Wiesz, ja nigdy chyba nie grałem ogólnie.
Aha, ona była bardzo fajnym itemem. A i widzowie, jeśli chcecie zobaczyć Skybase u Sęciaka na jego kanale, to wystarczy, że zostawicie tutaj 1000 łapek w górę.
Po prostu wystarczy wbić na mój kanał i opuścić ten beznadziejny. Masz!
Widzowie, mamy tornado!
Masz tornado, Adrian! Szybko idę do ciebie. Dobra.
Ty, bo to mnie wciąga!
No właśnie widzę. Ja cię nie widzę. Dobra. Po tornado, co? Ja już prawie jestem. Pierwszy będę w tym tornado.
Ła, widzowie!
Ale niezwykłe. <coughs> Ej, dlaczego ja nie idę do góry?
Ale ja jestem wysoko, jeszcze tym bardziej jak rozłożysz lotnię. Widzowie. Ty, ej, ale stąd jest mega ciężko uciec. Jak lotni nie rozłożysz.
A co się stanie, jak będziemy przez całą rundę w tornado?
Ty nie wiesz, co ja odkryłem.
Co?
Jesteś Spidermanem, nie? I spróbuj się złapać rzeczy, które on to wciągnęło. Albo wylądować na takich rzeczy.
Tylko ja kurde nie mogę uciec.
Czy to tornado według ciebie jest takie kozackie?
Właśnie, nie wiem. Tylko ja nic nie mogę się dotknąć, nawet niczego w ogóle. Ale musimy nagrać jutro odcinek, wiesz jaki?
No jaki?
20 przez całą rundę w tornado challenge. Albo dzisiaj.
Wiesz, że to będzie takie ciężkie, że my nie damy rady. Ale widzowie, mamy tornado.
Bo te tornado...
Może jesteśmy pierwsi w Polsce, którzy je widzą.
Nie. A, może ja tak, bo...
Bo ej, to mi przeskanowało tornado! A, i typy obok. Który jest good aimerem.
Ej, ale jak ty się w ogóle tak zawiesiłeś na tym?
Dobra, nie da się jednak, sorry. Widzowie, czy ja mu właśnie uciekłem tym, że na tornado wleciałem?
Przecież ja tutaj zostaję do końca życia w tym tornado.
Ty, bo on no poza strefę wychodzi.
Ona w ogóle chodzi? Ej, a co jeśli wsiąść do auta z tornado? Ej, ale nie. To wiesz, ale wiesz, co będzie fajne, jak parę takich tornad będzie na mapie. To jest fajne, chociaż bardziej według mnie powinno być tak, że ktoś, że tego tornado się powinno bać, a nie, że ona bardziej pomaga czasami nawet.
Znaczy, czasem jest ciężko z niego się wydostać. Widzowie, to ostatnie.
Ej, ona się... Go strefa.
Go nie widać, jak ono jest w burzy.
Nie, go po prostu strefa ten usuwa jakby.
A ja umieram. A wiesz, co mnie usuwa? Ci ludzie.
Właśnie widzę, ja sobie od nich uciekam ogólnie. Bo mnie by też pewnie usunęli.
No ja bym chciał. Dobra, chyba uciekam. Widzowie już mnie nie widzą. Następny!
Kampi się na drzewie. Gdzie ty jesteś? Dobra, próbuję zesnajpić. Widzę.
No każdy mnie próbuje trafić. Widzowie.
Trafiłem 86. O, kolejne 86. Dobra, zabiłem go, zabiłem go.
Dobra, ja stanąłem w aucie i piję bigi.
Idę po jego itemy, zobaczyć, co on tam miał.
Dobra, mam jeszcze leczenie na HP, jest dobrze.
Bo nie wiedział w ogóle, skąd ja go strzelam, wiesz o tym?
Mhm.
On miał snajpę. Dobra, miał dosyć okej o itemy. Dobra, dawaj robimy jeszcze wina w tej rundzie.
No, na odcinku.
Ale to lato to nie będzie polegało na tym, żeby cały czas tornado. Tylko jak ono już się skończy, to wtedy musimy po prostu wykonać wina. Zrobić wina. Bo wiesz, nie wiem, bo skoro ona się kończy w strefie, jak już strefa przychodzi, to wtedy wiesz, to wiadomo, że nie zrobi się tego.
To uciekaj, bo oni mnie widzą. I chcą mnie usunąć z tego serwera. Oła, i to konkretnie chcą mnie usunąć.
Ile ja próbuję ich zabić snajpą.
Ty, lecę po tą snajpę! Dobra, teraz to mogę spróbować im coś zrobić ogólnie.
Ej! Snajpimy we dwóch.
Lepiej nie, uciekaj, uciekaj, sędziak.
O nie, oni są spamerami, to jest typ spamerów. Elo? Elo widzowie, ja sobie lecę. No.
Uciekłeś?
<coughs> Ta.
Ty w ogóle nagry... Typ. Typ.
Dojeżdżamy?
Dwóch! Dwóch! No ja bym ich nie chciał dojeżdżać, tylko po prostu ja na nich wylądowałem i tyle. A jak zobaczyłem, no to od razu chciałem wylecieć, ale przez Spider-Man to lockdown. Lockdown.
Co ja? Nie no!
Nie no, chyba tak spróbuj sam to dokończyć, wiesz? Bo i tak moja karta się nie opłaca przecież. Nigdzie mnie chyba nie odrodzisz. A czekaj, a chyba ze mnie odrodzić mnie jeszcze?
Powiedz tylko gdzie.
Co? Co się stało?
No bo przecież jak ktoś ze mnie zestrzeli, to jest koniec, nie Spidermana. I wtedy jest damage.
Aha.
Ale to byli napoceńcy. Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka.
No to E.